Pani Ewy Michin. Zapraszamy. Spójrzcie Państwo, jak pięknie wyglądają. Uśmiechy na twarzach.
Ja mi się wbić na scenę.
Chcielibyście już mieć wakacje, prawda?
Na scenę się wbić trzeba.
Tak. Jasne, mówią, no to jasne.
Superbohaterowie mogą.
Ale jak dzisiaj widzicie, zupełnie w innej postaci jestem superbohaterem i chciałbym teraz zaprosić na scenę moich przyjaciół. Tomcia, czyli pana Skurcza z kabaretu Dno. Przywitajcie go! Najsłynniejszego superbohatera Śląska Silesii, Metana! Człowiek Metan, jest to kawał naprawdę dobrego superbohatera oraz mojego superbohatera, superksiędza Sławomira, ojcze Sławku! Oraz Filip, najnowszy superbohater, tak zwany nasz Robin. Wskakuj! Witamy was bardzo serdecznie, strasznie się cieszymy, że mogliśmy wstąpić do was na niesamowite rzeczy. Proszę ja was, pamiętajcie, czynimy dobro. Dobro to nie tylko, nie wiem, pomaganie na ulicy, to wystarczy uśmiech do kogoś drugiego, dobry uczynek. Zresztą pan Metan wie o tym najlepiej. Panie Metanie, pan coś opowie.
Drogie dzieci, pamiętajcie, najważniejszą rzeczą, jaką każdy człowiek powinien robić każdego dnia, jest czynienie dobra i zwalczanie zła.
To, panie Skurczu?
No, ja tutaj chciałbym powiedzieć, że najważniejsze jest sport, ruch i zdrowa rywalizacja.
Chcieliśmy pogratulować wszystkim, którzy dzisiaj tutaj biorą udział w tym festynie, wszystkim uczestnikom, wspaniałej grupie, którą mieliśmy okazję zobaczyć przed chwilą na scenie, która tańczyła. I pamiętajcie, dobro to jedyna rzecz, którą jak dzielimy, to tak naprawdę mnożymy. Tak jest? No to fantastycznie! Życzymy wam cudownej zabawy, a my lecimy ratować świat. Trzymajcie się! Gromkie brawa dla wszystkich uczestników. Pamiętajcie, to nas nic nie kosztuje. Siemano, bawcie się dobrze i do zobaczenia.
Jadą!
Jadą. Dzieci, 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 patrzcie się na dzieci.